Słuchajcie, po wybuchu bomby atomowej w, w Polsce zginęli wszyscy. Uratował się tylko w schronie Donald Tusk, Jarosław Kaczyński i Marek Suski. Po miesiącu skończyło się im jedzenie, więc postanowili, że każdy gdzieś pójdzie coś poszukać. Po tygodniu wraca Marek Suski do schronu, wściekły jak cholera, nie znalazł nic ani do jedzenia, ani do picia. Wchodzi, a tam przy rożnie siedzi sobie pan Donald Tusk, popija whisky i zajada mięsiwo. Aż tam mu tu po twarzy cieknie, ale je jak uszy mu się trzęsą. Marek Suski, no, <laughs> nie, nie bardzo jest <laughs> przyjacielem Donalda, no więc stanął z boku, głodny jak cholera, no ale no co, ma się poprosić takiego wroga. W końcu Donald się odwraca i mówi: Marek, no nie rób się kurwa problemów, chłopie, siadaj przy ognisku, zjedz mięsa, napij się whisky, no przecież jesteśmy już tylko sami, nie? No to Marek zadowolony siada, szybko kroi taką potężną pajdę tego mięsa, kurczę, zagryza, wypija szklankę whisky, no ale chce się jakoś y, Donaldowi przychlibić i mówi: słuchaj Donald, Donald, powiem tak ci szczerze, to ja y, Kaczyńskiego nie lubię. A na to Donald z uśmiechem: to jak nie lubisz, to kurwa nie jedz.